Wyszła ode mnie właśnie Weronika, która e, przyszła do mnie na spotkanie tak naprawdę znając już swój typ kolorystyczny. E, okazuje się, że jak była nastolatką, to mm, była właśnie na takim spotkaniu, no i wtedy dowiedziała się, że jest e, ciemną jesienią. E, Pokazała mi dzisiaj też swoje ubrania, kolory, w jakich chodzi. Generalnie to wszystko rzeczywiście w jakiś tam sposób było spójne. No więc pytam, okej, to w takim razie skoro już znasz swój typ kolorystyczny, wiesz, w jakich kolorach masz chodzić i się obracać, to yy, czego oczekujesz tak naprawdę po dzisiejszym spotkaniu? Yy, po co przyszłaś? Czy coś Ci może nie pasuje w tych, ty, w tych Twoich kolorach? Yy, czy może gdzieś tam coś się gubisz? O co chodzi? No i Weronika powiedziała, że potrzebuje tak naprawdę usystematyzowania trochę tej wiedzy i takiego yy, poukładania w głowie. No i też mówi, że chciałaby wyjść troszeczkę może poza schemat swoich kolorów, ponieważ yy, jak ostatnio zajrzała do swojej szafy, to ma tam głównie czerń i głównie czerwień. No i mówi, że chciałaby troszeczkę tam więcej coś urozmaicić. No i Renata, pomóż. Nie ma problemu. W takim razie zaczęłyśmy działać i już słuchajcie, na yy, poziomie samego, samego weryfikowania przy ramach już mi mm, zaczęło świtać coś w głowie, że może jednak nie do końca wcale taka ciemna jesień, bo być może jednak będziemy ją przerzucać na tą chłodniejszą stronę mocy, czyli siostrzany typ kolorystyczny, którym jest ciemna zima. Eee, no i tak sobie też chwileczkę o tym rozmawiałyśmy. Weronika powiedziała, że poprzednio kolorystka rzeczywiście też miała z tym trochę problem, no i też ją tak ustawiła bardziej po środku, ale jednak mimo wszystko poszła w tą stronę jesienną, ale z bardzo mocnymi wpływami zimowymi. No i rzeczywiście w momencie, kiedy zaczęłyśmy przykładać jej chusty, to dopiero przy chustach zaczęłyśmy zauważać, że rzeczywiście przy tych chłodnych kolorach jej cera robiła się taka bardziej oczyszczona, schłodzona, bardziej taka robiła się świetlista, jak również bardzo fajnie wpływały te kolory na jej oczy, na jej białko oka, które się tak ładnie też rozświetlało, oczyszczało, przez co jej tęczówka robiła się jeszcze bardziej taka nasycona i ciemniejsza i ten jej wzrok nabierał takiej pięknej głębi. No i rzeczywiście podczas spotkania musiałam trochę zaburzyć ten znany jej dotychczas świat ciepłych kolorów, bo przerzucałam ją powolutku na te chłodne kolory. No, przez całe spotkanie Weronika nie potrafiła się zupełnie na to przestawić i jakby nie potrafiła też jakby zobaczyć tych chłodnych kolorów, ponieważ tak mocno w głowie jej to siedziało, że jednak te czerwienie są lepsze niż fiolety. E, więc tam e, testowałyśmy różne właśnie te kolory, żeby gdzieś tam rzeczywiście to zauważyła i mm, fajne, bo właśnie u Weroniki było tak, że ona mówi: Renata, widzę to, jakby Masz, masz rzeczywiście chyba rację w tym, że rzeczywiście te chłodne kolory są dla mnie lepsze, ale ja jakby nie umiem jeszcze tego w głowie przestawić. Yy, I dla mnie to jest po prostu no, takie zderzenie, że, że nie wiem w ogóle, jak ja, jak ja sobie z tym poradzę. Jakby też yy, wytłumaczyłam jej, że nie ma tutaj najmniejszego problemu w tym, żeby ona gdzieś tam jednak mimo wszystko została w tej swojej palecie jesiennej, ponieważ ona i tak w niej zostanie. Ciemna jesień i ciemna zima to są siostrzane typy kolorystyczne, więc tak naprawdę te dwa typy między sobą przenikają jakoś właśnie ta szafa i sobie zapożyczają właśnie te, te ciuchy ze swoich wzajemnie szaf. W związku z tym tak naprawdę, jeżeli masz szafę ciemnej jesieni, to ty tak naprawdę musisz dodać sobie teraz do tej szafy trochę elementów ciemnej zimy, czyli ciemne i chłodne te kolory i wtedy tak naprawdę to wszystko dalej będzie spójne i ty bardzo dużej rewolucji w szafie nie musisz e, tak naprawdę właśnie dokonywać. Em, najważniejszym pytaniem, jakie sobie zadajesz na zakupach, jest to, czy ten kolor jest po prostu ciemny. I y, tutaj jakby nie ma, nie ma, nie ma wielkiej różnicy w tych, w tych dwóch typach kolorystycznych. Po prostu lepiej wyglądasz w chłodnych, ale ciepłe nie są wcale tak dużym błędem. Finalnie jak sobie testowałyśmy kolory szminek, to rzeczywiście przy tych szminkach Weronika zobaczyła, dojrzała to, że rzeczywiście jest tą zimą i że rzeczywiście te ciemne, chłodne, nasycone kolory e, robią robotę i że rzeczywiście ona jest chłodna bardziej niż ciepła. Także poprzestawiane trochę klocki w głowie, poukładane odpowiednio w szufladach tak, jak to powinno być i teraz Weronika ma za zadanie nieco schłodzić swoją szafę. Kochani, kolejny kolorowy ptak wyleciał na nasze ulice.